W niebieskich koszulkach. Kochani, jest z nami także prezes zarządu Firmus Group, pan Stein Knudsen, który zaufał organizatorom tego przedsięwzięcia rok temu, dzięki któremu nasz turniej jest niezwykły. Dlatego, kochani, ja bardzo was proszę o gorące brawa dla Firmusa!
Thank you, Damian. I would like to congratulate you and all the organizers. I think you have done an amazing job. You really do something for Koszalin, and we are very happy to help and to support this. When we see how this event is developing since the previous past years, it creates fantastic expectations for the rest of the event and what is to come next year. Good luck to all the teams. Thank you.
Dziękujemy serdecznie, a teraz jak na sportowców przystało, puchar, największy puchar wędruje do prezesa zarządu Firmus Group. No i właśnie, mamy także upominki dla naszych innych partnerów, współorganizatorów, sponsorów, dlatego mamy gospodarza Doliny Sportu, panie Jakubie Pyżanowski. Panie prezesie, zapraszamy do nas. Tutaj upominek dla pana, pamiątkowa koszulka. Dziękujemy bardzo za wsparcie, na które zawsze możemy i mogliśmy liczyć. Kochani, no i teraz właśnie czas na naszych sponsorów. Jest z nami pan Jerzy Łaskowski z firmy Budmar MZ. Wielkie brawa dla naszych sponsorów. To dzięki nim dzisiaj tutaj wszystko jest tak naprawdę za darmo. Kolejny puchar wędruje do pana prezesa Ryszarda Mrozińskiego z Bałtyckiego Banku Spółdzielczego w Darłowie. Panie prezesie, dziękujemy także serdecznie za wsparcie i zaufanie naszej imprezy. No i właśnie, nie widzimy Jakuba Nagórskiego. Czy Jakub Nagórski już do nas dotarł? Śpi. Podobno śpi. Dalej świętuje zwycięstwo AZS-u, natomiast jest z nami pan Hubert Witos, właściciel restauracji Fregata. Panie Hubercie, także dziękujemy za wsparcie i zaufanie. A skoro o restauracjach mowa, to także wspiera nas Viva Italia. Jest z nami Maciej Los, ale on jako uczestnik. Gdzie jest Maciej? Jest Maciej, także puchar wędruje dla ciebie, to jest także puchar dla ciebie i dla taty. Tata gdzieś znikł, będziemy go na pewno szukali. Kochani, nie wiem, czy dotarł do nas na rozpoczęcie pan Daniel Chudziński z firmy Netto. Firma Netto także wspiera tegoroczny turniej Trio Basket. No trochę nam tych pucharów zostało, natomiast nie wszyscy są dzisiaj tutaj z nami na miejscu, ale kochani, jest za to ogromna niespodzianka. Nie wiem, czy pamiętacie, ale rok temu w naszym mieście był Mieszko Włodarczyk. Mieszko Włodarczyk pochodzi z Poznania, przyjechał do nas z Poznania, jest jednym z najlepszych freestylerów na świecie, finalista programu Mam Talent, współpracownik Marcina Gortata, trenuje od 10 lat z piłką, potrafi robić cuda. Koszalin wita Mieszka! I kochani, trzeba mu pomóc, a więc wszyscy klaszczą.
Big Snoop Dogg and Wiz Khalifa. See, on the West Coast, I'm the big chief, the Grim Reaper. Maybe that, bring me back, yellow Mac, still a logo in the back.
No i kochani, podoba się?
That Taylor gang.
No właśnie, Mieszko Włodarczyk.
Say my name, don't get your flex served. So much black and yellow, you would think I was from Pittsburgh. Ain't germ, get germ.
I to było jak na razie tylko rozgrzewka.